Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj mam dla Was recenzję. Dawno już nie było recenzji na tym kanale, więc akurat idealnie się składa. Słuchajcie, jakiś czas temu, 2 tygodnie temu, dostałam do recenzji urządzenie takie oto magiczne. Jest to urządzenie do mikrodermabrazji w domu. Skrót to jest PMD. Będę używać tego dziwnego słowa strasznie dużo razy. Mikrodermabrazja. Mikrodermabrazję robi się zwykle w salonie kosmetycznym. Ja już kiedyś miałam mikrodermabrazję właśnie robioną u kosmetyczki i miałam chyba wtedy 5 zabiegów. To było, mi się wydaje, że ze 2-3 lata temu, więc właśnie stwierdziłam, że cudownie będzie porównać sobie ten produkt, który jest do domowego użytku, właśnie z tą mikrodermabrazją, którą miałam robioną w salonie. Więc przede wszystkim mikrodermabrazja to jest złuszczanie naskórka, to jest dosyć intensywne złuszczanie naskórka i ma tak naprawdę miliard zastosowań. Jest do cery dojrzałej i do cery młodej. Zwykle wiąże się to tak z usuwaniem płytkich zmarszczek, z usuwaniem różnego rodzaju przebarwień, na przykład jeżeli macie takie posłoneczne plamki albo na przykład przebarwienia po trądziku, które są najczęstsze. Zmniejsza widoczność porów. Jeżeli macie rozszerzone pory, to właśnie złuszczenie, takie regularne złuszczanie tej warstwy naskórka właśnie powoduje też zmniejszenie porów. I mniej więcej właśnie chodzi o takie regularne złuszczanie naskórka, nie za pomocą takich peelingów, tylko to jest rzeczywiście już takie mocne urządzenie, którego używa się po prostu raz w tygodniu, żeby ta skóra miała szansę jakoś odpocząć, odżywić się i tak dalej. Dostałam takie pudło i w pudle znajduje się oczywiście urządzenie, które działa na prąd. Nie ma niestety akumulatora, więc trzeba być po prostu podłączonym do kontaktu. Oczywiście w tym pudełku jest tona różnych karteczek, różnych instrukcji, jest też płyta z taką instrukcją filmową, żebyście miały. Jest też kolejna kartka, jest po prostu bardzo, bardzo dużo informacji, dlatego że bardzo ważne jest, żeby dokładnie wiedzieć, jak działa ten produkt i jak go używać, zanim zaczniecie go używać, bo od razu ostrzegam, tym produktem można sobie zrobić krzywdę. To jest dosyć mocne ścieranie naskórka. Dostaje się w zestawie dużo takich dysków, które są pokryte jak gdyby takim piaskiem i trochę są odczucia jakby papier ścierny. Ja oczywiście wrzucę potem na bloga zdjęcia, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo oczywiście tak nic nie widać. Natomiast to po prostu ma zamiar zetrzeć Wam naskórek. Jeżeli zrobicie to nie według instrukcji, no to możecie sobie zetrzeć za dużo naskórka i na przykład się gdzieś poparzyć. Zresztą ja jak pierwszy raz tego używałam, to rzeczywiście zrobiłam sobie delikatną krzywdę. Oczywiście zdjęcia też tego znajdziecie na blogu, bo w dwóch miejscach po prostu za mocno sobie przejechałam, to znaczy w pewnym momencie zassało mi się to po prostu do twarzy I jakoś tak, nie wiem, nie zorientowałam się i po prostu zrobiłam sobie taką plamę. W każdym razie cała metoda opiera się właśnie na tej płytce, która ściera i w dodatku jeszcze na zasysaniu. Czyli jednocześnie wasza skóra jest zasysana i płytka usuwa martwy naskórek i zostaje wciągnięty jak gdyby do tego urządzenia, to jest taki filtr. Jeżeli chodzi o to, jak się tym posługiwać, w ogóle jak wygląda to urządzenie, to dostajemy takie dwa kapturki, można powiedzieć. Jeden jest z większym otworem, drugi z mniejszym. Ten z większym jest do ciała i właśnie do niego też są takie większe dyski. Są dwie wielkości dysków. Pamiętajcie, że wszystko będziecie mieć na blogu. Jak ja najpierw zobaczyłam te dyski, to sobie pomyślałam, że tak, taka wielkość jest do ciała i taka wielkość jest do twarzy. To są tak maleńkie dyski, że ja byłam przekonana, że tym małym to ja będę po prostu robić to 2 godziny i w ogóle nie będzie mi się chciało robić, ale okazuje się, że to jest po prostu idealna wielkość, mimo że naprawdę nie wygląda. To nie próbujcie tych dużych używać do twarzy, bo po prostu to nie zadziała. To znaczy, że siła ssania tej dużej nakładki będzie tak duża, że nie będziecie w stanie tego oderwać od twarzy. Wierzcie mi, co mówię, próbowałam. <laughs> Na zasadzie stwierdziłam, że nie będę się bawić z takim małym czymś, muszę to zrobić tym dużym. I oczywiście przyłożyłam sobie raz, nie mogłam tego odjąć od twarzy, więc oczywiście od razu zrezygnowałam. Więc błagam, jeżeli będziecie to kupować, nie używajcie tych dużych elementów do twarzy. Są różne kolory z różnym stopniem jak gdyby ścierania, więc jeżeli macie delikatną skórę, możecie używać delikatniejszych i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie urządzenie tak naprawdę składa się z trzech części tylko. Jest ten filtr, o którym Wam mówiłam, to jest taka miękka gąbeczka. Jego się nakłada tutaj na górę, w ogóle żadna filozofia. I potem macie te wymienne dyski różnych kolorów, których chcecie używać i po prostu przed użyciem nakładacie ten dysk tutaj na szpulkę. I już. I dociskacie do końca, po prostu musicie być pewni, że to jest dociśnięte do końca. I potem bierzecie ten kapturek i nakręcacie go na górę. To jest na zasadzie filozofia numer 0. A jedyne, co musicie się upewnić, to że ten dysk nie wystaje nad tą plastikową obudowę i tyle. On musi tam być dosłownie 2 mm schowany. Też oczywiście zrobię Wam zdjęcia, jak to powinno wyglądać, ale jak gdyby żadna filozofia. Ja się bałam, że to będzie strasznie skomplikowane, ale nie jest. Pokażę Wam w ogóle, jak to działa na ręku, żebyście zobaczyli, jak skóra się zasysa, a potem pokażę Wam w łazience, jak robiłam to na swojej twarzy. Więc ogólnie włącza się tutaj tylko za pomocą tego przycisku. Urządzenie jest dosyć głośne, więc nie będę mówiła w trakcie, jak będę przejeżdżała, ale mam nadzieję, że uda się to zrobić tak, żebyście zobaczyli właśnie, jak ta skóra się zasysa.
Tak jak widzieliście, po prostu tym urządzeniem przejeżdżałam po skórze, ono troszeczkę zasysało skórę i w tym czasie właśnie ten dysk, obracając się, ścierał naskórek. Te miejsca teraz mam takie o wiele gładsze niż reszta dłoni. I właśnie o to chodzi, żeby odkryć tą świeżą skórę i zdjąć martwy naskórek, żeby ona cały czas się odnawiała. Teraz pokażę Wam, jak wykonałam to na twarzy, tak żebyście też wiedzieli mniej więcej, w jaki sposób ja to robię.
Mam zupełnie czystą i suchą skórę, bo tylko taka skóra może być poddana zabiegowi, więc pamiętajcie, żeby po pierwsze najpierw umyć skórę, a po drugie, żeby była kompletnie sucha. I teraz mam podłączone to urządzonko już do prądu. Tutaj jest wszystko zainstalowane, to zresztą widziałyście, jak to zrobić wcześniej. I tak naprawdę wystarczy tylko włączyć urządzenie. Ja Wam potem puszczę jakąś muzyczkę, bo to jest dosyć głośne. Ja lubię zaczynać od dołu, od szyi i potem wchodzę sobie coraz wyżej ku górze. Jeżeli chodzi o nos, to biorę sobie urządzenie w ten sposób i idę albo od góry, albo od dołu, to zależy, jak wolicie. Tutaj pamiętajcie też, żeby omijać okolice oczu, taką delikatną skórę i absolutnie tutaj nie jedźcie, więc ja się zatrzymuję zwykle mniej więcej w tym punkcie, o tutaj. I potem idę w górę skroni i już potem przez czoło od połowy. Więc w zasadzie tak robię połowę twarzy i drugą robię dokładnie tak samo, więc żeby Was nie zanudzać, to już skończę ten tutorial, po prostu drugą stronę robicie dokładnie tak samo.
To zajmuje naprawdę chwilę. Wydaje mi się, że jak ktoś już się wprawi, to jest dosłownie 5, bo naprawdę trzeba to robić dosyć szybko, żeby nie podrażnić skóry. Jeżeli chodzi o efekty, jakie widzę, to przyznam szczerze, że po dwóch zabiegach na razie nie widzę efektów oprócz tego, że skóra jest o wiele gładsza i mam wrażenie, że o wiele lepiej nakłada się makijaż, bo ta cała martwa skóra, ta cała sucha skóra po prostu już jej nie ma.
Więc o wiele łatwiej nakłada się makijaż, kiedy ta skóra jest taka świeża i bardziej nawilżona. I to też będzie fajne dla osób, które mają właśnie suche skórki i cierpią właśnie z powodu tego, że gdzieś tutaj mają jakieś takie bardziej przesuszone miejsca. To fajnie to urządzenie złuszczy skórę, potem wystarczy ją tylko nawilżyć dobrze jakimś kremem, tylko pamiętajcie, żeby nie było w tym kremie parafiny, bo parafina zapycha pory, więc żeby nie było jakichś dziwnych niespodzianek. Natomiast jak byłam u kosmetyczki i robiłam tą mikrodermabrazję, to miałam 5 zabiegów i przyznam Wam szczerze, że po tych 5 zabiegach też nie zobaczyłam jakiegoś szału. To znaczy, wydaje mi się, że trzeba tego używać rzeczywiście regularnie przez dłuższy czas i wtedy to ma jakiś większy sens. Na pewno regularne usuwanie naskórka bardzo dużo zmieni, tylko właśnie trzeba to robić dużo razy i właśnie dlatego uważam, że to urządzenie może być o wiele lepsze niż właśnie robienie tego u kosmetyczki, chociażby ze względu na to, że po prostu strasznie się wykosztujecie. Zabiegi mikrodermabrazji kosztują około 100 zł, zależy jeszcze gdzie mieszkacie, czy kupicie na Grouponie, czy nie. Natomiast jest to zwykle kwota około 100 zł. Ja pamiętam, że te 3 lata temu płaciłam jeszcze 150, no ale teraz już jest trochę taniej. Normalnie to urządzenie kosztuje $179, czyli jakieś 537 zł, coś takiego z takim drobnym kawałkiem, więc wydaje się to dużo kasy, ale dzięki kliknięciu w ten link, który mam w opisie i podaniu tego kodu rabatowego, macie aż 25% zniżki, czyli w tym momencie to wychodzi tylko 400 zł z jakąś tam górką. I teraz to jest oczywiście tylko 400 zł, ale za to tak naprawdę jesteście w stanie w salonie kosmetycznym zrobić tylko 4 zabiegi. I tak jak mówię, ja na przykład byłam na 5 i nie było jakiegoś szału, że nie wiem, jeżeli macie blizny, to przy 4 zabiegach Wam to usunie. No niestety to nie są takie cuda, natomiast właśnie o to chodzi, że jeżeli używacie tego regularnie przez dłuższy czas, to wtedy rzeczywiście to da taki efekt. Więc ja uważam, że te 400 zł jest na pewno tego warte, bo tego urządzenia możecie używać gdyby całe życie tak naprawdę i jedyne co musicie wymieniać, to te dyski po prostu, tylko każdy z tych dysków możecie używać 2 do 4 razy, więc z tymi dyskami, które dostajecie, to jest mniej więcej pół roku używania, czyli jakieś 20 zabiegów i 20 zabiegów naprawdę zrobi dużą różnicę. Wyobraźcie sobie 20 zabiegów mikrodermabrazji, to trzeba było wydać na to jakieś horrendalne pieniądze. Natomiast to urządzenie, właśnie podpytywałam się kosmetyczek i to urządzenie jak najbardziej zastępuje tą mikrodermabrazję w salonie. Oczywiście nie jest to aż tak mocne urządzenie, nie ma tam diamentowego pyłu i tak dalej, natomiast spełnia swoje zadanie w 100%, tylko po prostu musicie to robić same. Czyli tak naprawdę w cenie 4 zabiegów mikrodermabrazji macie takie urządzonko, które po prostu starczy Wam na bardzo długo.
I takie dodatkowe wkłady, tam chyba 5 sztuk kosztuje dodatkowo jakieś tam 30 czy 40 zł, więc uważam, że to naprawdę nie jest duży wydatek, a rzeczywiście dbacie o swoją skórę i to w różnym zakresie wiekowym. Możecie mieć 20 lat, możecie mieć, nie wiem, 18 lat, możecie mieć 40 lat i po prostu wasza skóra tak czy siak będzie bardzo dziękować za to urządzenie. Ze względu na to, że używałam tego dopiero 2 razy i tak jak powiedziałam, nie zobaczyłam zbyt dużych efektów, oprócz tego, że skóra jest o wiele gładsza, to spróbuję wrzucić za jakieś, załóżmy, 2-3 miesiące kolejny update a propos tego urządzenia i powiem Wam, jakie efekty zauważyłam. Natomiast już teraz wiem, że to się tak czy siak opłaca, bo mikrodermabrazja po prostu jest skuteczna, inaczej nie byłoby tych zabiegów w ogóle w salonach. I też słyszałam dużo dobrych opinii, a więc ja po prostu czekam na efekty i na pewno się będę nimi z Wami dzielić. Jeżeli chodzi o duże dyski właśnie na ciało, to bardzo fajną opcją jest używanie ich na przykład na łokcie albo na stopy, żeby właśnie usunąć jakiś zrogowaciały naskórek, żeby odświeżyć stopy, żeby były takie bardziej gładkie, więc zamiast iść na pedicure, możecie też właśnie sobie zmiękczyć stopy i po prostu oszczędzić dodatkowe pieniądze. Tak więc to chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko. Jakbyście miały jeszcze jakieś pytania, to wrzucajcie w komentarze, bo oczywiście mogłam o czymś zapomnieć. Natomiast mam nadzieję, że większości z Was się przyda ten film. Zachęcam oczywiście do klikania w ten link pod spodem, bo tam będziecie mogły kupić produkt właśnie z 25% zniżki ode mnie. I jeżeli któraś z Was kupiła, to dajcie też znać, czy Wam się spodobało, jak, nie wiem, zareagowałyście na ten produkt, czy Wam też pomógł. I widzimy się oczywiście w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.